Chciałbym przedstawić teraz różnicę pomiędzy obiektem kontrolnym a obiektem, gdzie został zastosowany Revysol łącznie z Xemium w drugim zabiegu w fazie liścia flagowego. Skupmy się na początku na obiekcie kontrolnym. Widzimy, że mamy trzy liście zielone, które poddamy ocenie, a mianowicie liść flagowy, podflagowy i trzeci liść. Możemy zaobserwować, że na każdym i na każdym piętrze, jeżeli chodzi o liście, na każdym liściu obserwujemy porażenie, czy to septoriozą, czy mączniakiem. Można zaobserwować również porażenie rdzą żółtą. Drodzy Państwo, rdzy brunatnej jeszcze nie obserwujemy, ale tak jak wspominałem, najprawdopodobniej w najbliższych dniach ona wystąpi, ponieważ no, prognozowane są duże wzrosty temperatur, a wilgoci na chwilę obecną do infekcji mamy wystarczającą ilość. Skupmy się teraz na obiekcie po aplikacji zabiegu T dwa, a mianowicie zwróćmy uwagę, że mamy pierwszy, drugi, trzeci liść całkowicie zielony. Nie obserwujemy na tych liściach żadnych symptomów, jeżeli chodzi o patogeny chorobotwórcze. Widzimy, że ta plantacja po zabiegu jest w pełni zdrowa, czyli zabieg oparty o Revysol z Xemium w fazie liścia flagowego spełnił swoje zadanie i w pełni ochronił plantację pszenicy ozimej. Druga odmiana z tego doświadczenia. Proszę zwrócić uwagę, ocenie poddajemy również trzy liście i proszę zwrócić uwagę, bardzo duże porażenie septoriozą paskowaną liści pszenicy. Również symptomy septoriozy paskowanej liści pszenicy obserwujemy na liściach flagowych. Liść podflagowy z objawami septoriozy paskowanej liści pszenicy i liść trzeci również z objawami pa- septoriozy paskowanej liści pszenicy. A teraz skupmy się na obiekcie, gdzie został zastosowany Revysol y, łącznie z Xemium. Widzimy, że trzy liście, które są poddawane ocenie, są zdrowe i nie obserwujemy tutaj septoriozy paskowanej liści pszenicy. Wysoka skuteczność tego rozwiązania Jest spowodowana tym, że Revysol wiąże się z patogenem sto razy mocniej od innych standardowych triazoli obecnych na rynku polskim, a także dzięki temu, że y, dzięki temu mocnemu rozwią-, y, wiązaniu z patogenem zwalcza również szczepy, na, które wytworzyły odporność na dotychczas stosowane substancje aktywne. Dzięki temu uzyskujemy bardzo dobrą skuteczność. Rozwiązanie jest skuteczne, w pełni skuteczne w ochronie pszenicy ozimej, yy, gdy stosujemy je zapobiegawczo, ale również gdy spóźnimy zabieg lub też nie możemy, nie będziemy mogli wykonać zabiegu z jakichś powodów i będziemy musieli wykonać zabieg w fazie liścia flagowego, ten drugi zabieg T dwa, yy, interwencyjnie, czyli zapobiegawczo i interwencyjnie to rozwiązanie spełni swoje zadanie i w pełni ochroni plantację przed najważniejszymi patogenami w tym okresie, takimi jak septorioza, rdze, a także pozostałe patogeny, takie jak mączniak, który może pozostać jakby niezwalczony z wcześniejszego okresu. Zachęcam do spróbowania i przetestowania tego rozwiązania. To rozwiązanie będzie dostępne na rynku polskim od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ma ono zastąpić dotychczasowe rozwiązanie, którym był Adexar Plus, również oparty o Xemium. Rezultaty tego doświadczenia będziemy mogli obserwować w postaci plonów, które umieścimy na stronach internetowych, portalach czy też Facebooku naszym firmowym B A S F Polska. Zachęcam do odwiedzania naszej strony internetowej.
B A S F. We create chemistry.